Dany jest ciąg geometryczny A N określony wzorem A N równa się jeden przez dwa x odjąć trzysta siedemdziesiąt jeden i do potęgi n dla n większego bądź równego jeden. Wszystkie wyrazy tego ciągu są dodatnie. Wyznacz najmniejszą liczbę całkowitą x, dla której nieskończony szereg A jeden plus A dwa plus A trzy i tak dalej jest zbieżny. Zacznijmy od początku. Wzór jest, tu może przepiszę, jeden przez dwa x odjąć trzysta siedemdziesiąt jeden i do potęgi n. Wszystkie wyrazy tego ciągu są dodatnie. Od tego zacznijmy. Jeżeli wszystkie są dodatnie, no widzimy, że n może być potęgą, wykładnikiem albo parzystym, albo nie, ale no na pewno, aby wszystkie były dodatnie, to znaczy, że to wyrażenie musi być dodatnie. Czyli skoro A N, każdy wyraz ma być większy od zera, oznacza to, że to, co tutaj jest, jeden przez dwa x odjąć trzysta siedemdziesiąt jeden, ma być dodatnie. Czyli niezależne od wykładnika. Bo to raz może być parzyste, raz nieparzyste. Kiedy to jest dodatnie? To jest znowu ułamek. Licznik jest dodatni, to jest jedynka. Mianownik, no żeby wynik dzielenia wyszedł dodatni, no to mianownik też musi być dodatni. Tylko plus przez plus da nam plus. Czyli z tego wynika, to jest dodatnie, no wtedy i tylko wtedy, gdy mianownik będzie dodatni. Przerzucimy, rozwiążemy. dwa x większe od trzysta siedemdziesiąt jeden. Jak podzielę przez dwa, to x będzie większe od sto osiemdziesiąt pięć i jedna druga. Czyli jeżeli za x wstawimy liczbę większą niż sto osiemdziesiąt pięć i pół, to każdy wyraz tego ciągu będzie faktycznie dodatni. Tylko że w dalszej części piszę, że mamy wyznaczyć najmniejszą liczbę całkowitą x. Czyli czytając dalej, to ja mogę powiedzieć tak, że x jest, czyli jeżeli x należy do całkowitych, to znaczy, że x jest większy bądź równy sto osiemdziesiąt sześć.
i x jest wielkością całkowitą. Na razie określiliśmy, że jeżeli za x postawimy sto osiemdziesiąt sześć albo sto osiemdziesiąt siedem, sto osiemdziesiąt osiem i tak dalej, to wszystkie wyrazy tego ciągu będą dodatnie. Czytamy dalej. Mamy wyznaczyć najmniejszą liczbę całkowitą x, dla której nieskończony szereg a jeden plus a dwa i tak dalej jest zbieżny. Jest mowa o szeregu, a jeżeli szereg, to znaczy, że ten ciąg A N musi być ciągiem geometrycznym. A N jest ciągiem geometrycznym, nieskończonym, czyli ma być geometryczny, nieskończony i jeżeli ma być zbieżny, to iloraz tego ciągu ma być mniejszy od jeden, a większy od minus jeden. To są warunki, aby ciąg taki, ten szereg, konkretnie już teraz, był zbieżny. No to po kolei. Żeby wyznaczyć najpierw Q, to podzielimy sobie, może, tak, może nawet nie będziemy dzielić, stworzymy wyraz następny A N plus jeden. A N plus jeden to będzie jeden przez dwa x odjąć trzysta siedemdziesiąt jeden i do potęgi n plus jeden. I z czego weźmiemy Q? No z takiego ilorazu A N plus jeden przez A N. jeden przez dwa x odjąć trzysta siedemdziesiąt jeden do potęgi n plus jeden przez jeden przez dwa x odjąć trzysta siedemdziesiąt jeden i do potęgi n. Podstawy są te same, a zatem będzie to ta podstawa, czyli jeden przez dwa x odjąć trzysta siedemdziesiąt jeden, ale do potęgi, która jest różnicą n plus jeden i odjąć n. Wykładniki się odejmują. Literki n się redukują, zostaje wykładnik jeden, czyli ten iloraz wynosi tyle.
I ten iloraz nazywamy wielkością Q. Mamy iloraz tego ciągu. A n jest ciągiem geometrycznym nieskończonym, no bo n większe bądź równe jeden nie ma ograniczeń. I jeszcze to musi być spełnione. To musi być spełnione. Jeżeli każdy wyraz tego ciągu jest dodatni, to wówczas nasz iloraz musi być większy od zera. Pamiętamy, że jeżeli Q jest ujemne, to wartości tych wyrazów zmieniają się. Raz są dodatnie, raz ujemne. Czyli przy tym warunku Q musi być dodatnie i z tego warunku Q ma być mniejsze od jeden, a większe od minus jeden, aby był zbieżny. A zatem z tego warunku, który nam wyszedł z tego zadania i z tego koniecznego, aby to był ciąg zbieżny, wynika, że Q musi być mniejsze od jeden, ale większe od zera. Rozwiążemy, bo ten warunek spełniony jest tak. Dla Q większego od zera i jednocześnie Q mniejszego od jeden. To jest równoważny zapis temu warunkowi. Q większe od zera. No przepisuję Q, to jest ten ułamek. jeden przez dwa x odjąć trzysta siedemdziesiąt jeden ma być większe od zera. No gdzieś to już widzieliśmy. Żeby nie robić jeszcze raz, proszę spojrzeć. To jest dokładnie to samo, a zatem x jest większe bądź równe sto osiemdziesiąt sześć i x należy do całkowitych. Można to rozwiązywać jeszcze raz, ale pytanie po co? Już mamy rozwiązanie tego warunku. Rozwiązanie tego warunku. jeden przez dwa x odjąć trzysta siedemdziesiąt jeden ma być mniejsze od jeden. No i tu musimy rozwiązać. Jedynkę przerzucę na lewą stronę i sprowadzę do wspólnego mianownika.
To jest ta liczba jeden, tylko już zapisana w mianowniku takim, jaki tutaj był. Na wspólnej kresce jeden odjąć dwa x, tu zmieniamy znaki na przeciwne, odjąć dwa x i plus trzysta siedemdziesiąt jeden przez dwa x odjąć trzysta siedemdziesiąt jeden ma być mniejszy od zera. Minus dwa x i tu będzie plus trzysta siedemdziesiąt dwa przez dwa x odjąć trzysta siedemdziesiąt jeden ma być mniejsze od zera. Spójrzmy na to. dwa x odjąć trzysta siedemdziesiąt jeden ma być dodatnie. To jest dodatnie. To jest dodatnie. A zatem, jeżeli mam podzielić coś przez coś dodatniego, to znaczy, że ten licznik minus dwa x dodać trzysta siedemdziesiąt dwa no musi być ujemny, no bo tylko minus przez plus da nam minus. Ewentualnie można byłoby obie strony pomnożyć przez dwa x odjąć trzysta siedemdziesiąt jeden, bo my wiemy, że jest to dodatnie i bez zmiany znaku. I to rozwiązujemy. Minus dwa x mniejsze, przerzucamy, minus trzysta siedemdziesiąt dwa, dzielimy przez minus dwa, jest to liczba ujemna, czyli x, zmiana znaku większe od sto osiemdziesiąt sześć. Czyli ten warunek co do zbieżności ciągu jest spełniony dla takich xów i dla takich xów. Jednocześnie ma być spełniony. A zatem chyba nie trzeba nawet na osi rysować, jakie xy całkowite są większe bądź równe sto osiemdziesiąt sześć i większe od sto osiemdziesiąt sześć.
X ma być większe bądź równe sto osiemdziesiąt siedem. Pamiętajmy, i x należy do całkowitych cały czas. A zatem ten warunek i ten spełnia jednocześnie taka zależność. Polecenie jakie było? Wyznacz najmniejszą liczbę całkowitą x, dla której ten ciąg jest zbieżny. Najmniejszą. No to widać już. X należy do zbioru jednoelementowego sto osiemdziesiąt siedem. Ta liczba jest najmniejszą liczbą całkowitą, która spełnia te wszystkie warunki, które były po drodze, czyli wszystkie wyrazy są dodatnie, tworzą ciąg geometryczny i ciąg geometryczny zbieżny.